Cześć. Dzisiaj przed akwarium dwieście czterdzieści. Jak widzicie, się troszkę zmieniło, a będą zmiany kolejne. Ale o zmianach może potem, bo pod tam ostatnim filmem chyba ktoś był strasznie zawiedziony, że nie widać u mnie glonów. <laughs> A jako że nazwa kanału zobowiązuje, to proszę bardzo, słuchajcie, idziemy po glony. Proszę, boczna szyba. Boczna szyba. No no chodź, tu boczna szyba w zielenicy jest. Jest w zielenicy. Widać? O, teraz dobrze widać. Jest zielenica. Przednią szybę wytarłem dzisiaj, więc tam pewnie nie zobaczycie, ale druga boczna szyba. Jest zielenica? Jest. To teraz zobaczcie, jaki okrzemek. No, żeby nie było. <laughs> A teraz kilka słów, skąd to się wzięło, co? No tak, no bo zmiany. Zmiany to i ten. Yy, to i trochę glonów poszło, słuchajcie. O obsadzie później powiem. Roślin, w roślinach się niewiele nie, nie zmieniło. Yy, lobelię przyciąłem, co widać. Yy, z prawego rogu wywaliłem żabienicę i tam wsadziłem lotosa, bo mi, słuchajcie, poszła nowa szczepka lotosika, więc stwierdziłem, że wolę mieć lotosa niż tą żabienicę. Tu przed nią dałem jeszcze brązową kryptokorynę. A tak to ono, rośliny są sobie rosną. Natomiast skąd, skąd okrzemki? Bo słuchajcie, mieszałem ze światłem. <laughs> No, no. Pamiętacie, że tam w poprzednich filmach mówiłem o tym, że te G U dziesięć, one były fajne, tylko niestety niby I P sześćdziesiąt pięć, ta odporność na wodę, na wilgotność, ale nad samą taflą wody to one sobie zupełnie nie dawały rady. Zupełnie inaczej jest, słuchajcie, jak ja mam tutaj na dole T G U dziesięć i tam jest szyba nakrywowa na akwarium i tam jest o wiele mniej wilgoci i tam i spoko, nie? To działa. Jak ja miałem tutaj jeszcze w regaliku przecież też G U dziesięć nad tymi dwoma małymi akwariami, to też było spoko, bo tam były szyby nakrywowe i bezpośrednio wilgoć nie padała. Natomiast tutaj jak miałem te G U dziesięć, no to one padały po jakichś czterech, pięciu miesiącach i musiałem ciągle je wymieniać. No a to, umówmy się, nie jest taki dobry ten czas na wymianę, nie? To znaczy zbyt często moim zdaniem. Co w związku z tym? To już biorę w łapę i lecimy do góry, słuchajcie. Yy, tak, obudowę zmieniłem troszeczkę. Jak tam zerkniecie w stare filmy, to pewnie widać, że są tu takie aluminiowe profile. Dwa. Te mogłem je wywalić i tutaj Pokombinowałem <laughs> trochę z tą belką, wiecie, to jest z odzysku, że tak powiem. Używkę dostałem, była trochę popsuta i ją sam naprawiałem. I teraz obecnie dałem tu przedłużkę taką mosiężną, przykręciłem ją i sobie pasuje, nie? W miarę jakoś tam wygląda, może szału nie urywa, ale co ze światłem? Mam dwie takie świetlówki. One są, słuchajcie, na taśmach LEDowych, na podkładzie aluminiowym. Odwrócę, a to nic nie da, nie? I każda ma po dwadzieścia dwa waty. I początkowo tym świeciłem. Jak widzicie, bardziej świecę w ten róg prawy, bo tutaj tak było bar-, tam są takie, z lewej są takie bardziej cieniolubne rośliny. I dobra, opowiem jak <laughs> o tych świetlówkach, bo później jeszcze raz. Słuchajcie, te dwie, te dwie świetlówki czterdzieści cztery waty w sumie, w LEDach oczywiście, no ale wcześniej było pięćdziesiąt sześć w LEDach, no i stąd okrzemek <laughs> wyskoczył. Wyskoczył nie tylko na tej, na tej hygrofilii, ale też był na innych roślinach, tam nareszcie szybciej zlazł, na tych jeszcze jest, widzicie, one teraz paskudnie wyglądają. Palma się zrobiła, przynajmniej ta jedna duża. Ona jest do wycięcia oczywiście, a czemu jeszcze jej nie wyciąłem, to zaraz powiem. No i to takie przez jakiś czas było, w końcu stwierdziłem, no chciałem zobaczyć, jak, jak akwarium zareaguje, nie, na zmianę światła. No i zobaczyłem, jak już <laughs> wiedziałem co jest, to stwierdziłem, że trzeba coś dołożyć. No i słuchajcie, tu z tyłu, no, dołożyłem dziesięciowatową akwaelową świetlóweczkę. Ona nie idzie po całej długości akwarium, tylko jest tak mniej więcej po środku. No, trochę w prawo od środka, bo tam są te rośliny, które bardziej mi światła potrzebują. No ale to już, już zrobiło różnicę, te dziesięć watów retroficie Aquaela, sześć i pół tysiąca Kelvina. Naprawdę już, już to, to zrobiło różnicę. Ja zobaczyłem, jak momentalnie strzeliły te rośliny pod, tutaj rosnące pod tą świetlówką. Więc jest ok, myślę, na, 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 na dziś z tym światłem. Może coś kiedyś jeszcze będę kombinował, ewentualnie, wiecie, to zawsze mogę te bardziej światłolubne sadzić pod nią, a mniej światłolubne po bokach, czy tam w innych miejscach, tak jak jest. Rośliny są generalnie no, do cięcia <laughs> częściowo. Tutaj z prawej strony mi szaleje walisteria, zobaczcie, wyłazi za, za już na przednią szybę. Tam trzeba troszkę porządku robić. No tutaj środek nie, ale ten prawy róg tam troszkę trzeba posprzątać z tyłu. Natomiast nie tnę, bo mocno się zastanawiam, czy nie wymienić podłoża, czy nie przejść na piasek. Troszkę dla roślin będzie słabiej, ale kurde, dla tych moich rybek będzie lepiej, nie?
Ja testowałem już zbiorniki na piasku i rośliny sobie dają radę spokojnie. Spokojnie, nie, nie ma problemu. A przy rybkach dennych ten piasek jest i, do, i, i dobrym obiegu wody, ten piasek jest czysty, nie? Tylko no, to te warunki trzeba zachować. Także mocno się w tej chwili zastanawiam, czy nie będzie restartu, tym bardziej, że na moczę taki fajny, duży korzeń na działce i pokazywałem wam go kiedyś tam w którymś filmie i chciałbym go też wrzucić. Także prawdopodobnie no, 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 no zrobię jakiś tam restart, nie? Wiadomo, wodę spuszczę, nie będę jej wylewał, tylko spuszczę. Podłoże pójdzie do wymiany, filtr gdzieś tam przez ten czas będzie, podejrzewam, że do setki podłączę, żeby tam chodził cały czas. No i, i tak będzie. Także to. Druga ze zmian, słuchajcie, to ryby. Jak już pewnie wszyscy zauważyli, jest, jest fajne statko brzanek sumatrzańskich. Ja, na te, ja, te, ja te ryby uwielbiam. Ja miałem ostatnio dwa czy trzy lata temu. Miałem je, nie tak, że ich nie miałem. Później je sprzedałem, kupiłem coś innego, ale wiecie, do pewnych ryb się wraca po prostu. Do pewnych ryb się wraca, no bo nie da rady nie wrócić. I u mnie to z te, tymi rybami są chyba właśnie brzanki sumatrzańskie. A tu mam warunki na naprawdę fajne stado. E, tym bardziej, że udało mi się, ich jest dwadzieścia sztuk w sumie, tak? Są, są mszyste, są albinotyczne i są zwykłe pasiaki. W sumie ich jest razem dwadzieścia. Udało mi się te stado wymienić na te moje gurami. Pamiętacie te moje mozaikowe? Bałem się brzanek sumatrzańskich z mozaikami trzymać, z górami, bo to różnie może być. Wiecie, <laughs> ja miałem już brzanki, więc wiem, co to za ryba, nie? <clears throat> Ale no, dlatego się bałem z górami. Do tego te górami u mnie to jest ryba taka spokojna, potrzebująca spokoju. Je, ją tutaj denerwowały już te danio, które śmigają po powierzchni, więc tak nie, nie bardzo mi pasowały. Górami też co chwilę były płoszone przez te kiryśniki, które wiecie jak to, te kiryski robią tak samo, nie? Co jakiś czas taki strzał w górę. Synek.
Przepraszam.
Co, co jakiś czas strzał w górę, żeby zaczerpnąć powietrza atmosfery, atmosferycznego. I to też płoszyło mocno górami. I tak sobie pomyślałem, że kurde, może ja wrócę do moich brzaneczek.
Mm.
No i jak tak sobie pomyślałem, no tak zrobiłem. Bałem się trochę o te pięciopręgie, ale tak naprawdę, słuchajcie, gdzieś tam zacząłem troszkę zagłębiać się. Zresztą o pięciopręgich już się zagłębiałem, kiedyś też robiłem film o nich, że tak naprawdę nie są pięciopręgi, a sześciopręgie.
Puntius hexazona, nie? I się okazuje, że one z sumatrzańskimi występują w jednym środowisku, w jednym, w jednych biotopach, nie? U mnie kiedyś, Mikołaj, proszę, kiedyś dawno, jak jeszcze trzymałem razem, to zdarzało się, że te pięciopręgie były trochę ganiane. Ale wtedy sytuacja była troszkę inna, bo po pierwsze zbiornik był mniejszy, bo to było w sto dwunastce, a po drugie pięciopręgie zostały wpuszczone do sumatrzańskich. Czyli wpadły jakie no, jako nowe ryby. Tu sumatrzańskie weszły już na praktycznie gotową obsadę. I słuchajcie, jak do tej pory, oprócz takich klasycznych zasady między brzankami, to nic się nie dzieje. Wręcz tutaj takie mieszane stada się czasami robią. Kosiarki z nimi pływają, pięciopręgi non-stop tam spokojnie z nimi pływają. Zdarza się, że wiecie, kiryśnik gdzieś zacznie płynąć, a za, za nim stado brzanek zasuwa. Tak, Mikołaj. O właśnie, patrzcie, Mikołaj przeszedł. Co zrobiły ryby? Popłynęły za nim. I tam kosiarka w tym stadzie popłynęła, wszystko popłynęło, nie? To jest fajne u brzanek, że jest ciągły ruch, nie? Ciągły ruch. A, no, a jeszcze miedziki, tak? Miedziki też sprzedałem, słuchajcie. Sprzedałem, bo, bo, bo mi tutaj nie pasowały kompletnie. E, więc je sprzedałem. O mieczykach już mówiłem, że się pozbyłem, nie? E, zost-, znaczy zostawiłem sobie haremik w sto dwanaście, reszty, resztę sprzedałem też. A teraz to jako dwieście czterdzieści mi funkcjonuje, z tym, że nie wiem jak długo. Nie wiem w tej chwili jak długo, bo jest taka, no rozważam mocno taką opcję, że żeby przejść tu na piach. Yy, I ten korzeń zmontować. Wiecie, już samo montowanie korzenia yy, będzie się wiązało z, ze sporą zadymą w akwarium, bo trzeba część roślin przesadzić, wyrwać. Przesadzanie kryptokoryn to nie jest taka łatwa sprawa. Z lotosami też, to trzeba grzebać w podłożu, więc jak już mam grzebać, to co mi tam? Yy, jedyne, co mnie tak naprawdę trzyma, to słuchajcie, chyba sezon grzybowy, <laughs> bo teraz yy, jakieś wolne chwile, weekendy, właśnie na brzaneczki sobie tam w statku ładnie pływają. Yy, wolne chwile, weekendy to się jeździ na grzyby, a nie bawi akwariami. A na taki restart to jednak cały dzień będę potrzebował. Yy, więc tak to na dziś wygląda. Dobra. Yy, także zmiany dwieście czterdzieści spore. Fakt, że dawno go nie podezwałem, ale się działo, działo. Yy, Mikołaj, proszę cię. Yy, Okej, kochani, na dzisiaj tyle. Jak macie jakieś pytania, to piszcie, piszcie w komentarzach. Jak mówię, glony są, nie odpuszczają. <laughs> Teraz no troszkę, troszkę okrzemka odpuściła, jak światło zwiększyłem. No ale są. Do zobaczenia, hej.